Teraz prezentuję E69 jako mam barwy polskie. Tutaj mamy opolskie, województwa polskiego, opolskie. Dlatego mam numery takie, można powiedzieć, jak używają u nas w Polsce, czyli to jest EP69, P dodałem literkę, czyli elektrowóz pasażerski. No ale będę go używał w składzie z pługiem śnieżnym. Pług śnieżny jest, jak się okazało, beznapędowy, dlatego ta lokomotywa będzie jeździła z pługiem albo w zestawie z inną lokomotywą. O, teraz zobaczymy, jak ona się będzie prezentowała z pługiem. Czyli on pcha pług śnieżny 411 S83. No szkoda, że ten pług nie był w kolorze żółtym, bo w Opolu właśnie stoi na bocznicy taki sam, tylko że żółty. To bardziej by pasowało. No ale był niebieski do sklejenia. Nie będzie fajnie, fajnie będzie razem współdziałał. Ale mówię, szkoda, że ten pług śnieżny nie jest w kolorze żółtym. Tak jak w Opolu go mają, to bardziej by tak pasowało. A ja bardzo lubię E69, dlatego mam go w różnych barwach. Tak jak już kiedyś wspominałem nieraz, że od tej lokomotywy wszystko się zaczęło. W latach 80. w zestawie Piko Junior.